Hej, cześć wszystkim, z tej strony Darek i zapraszamy Was do odsłuchania kolejnego podcastu Rebelianckiej Transmisji.
Mikołaj,
Już dosyć długo nas nie było, ale trochę nam się tutaj w życiu działo. Do tego jeszcze wszechobecny wirus, wiadomo jaki, trochę tak zeszło, ale w końcu nie wolno wymawiać.
którego imienia, tak, którego imienia nie będziemy wymawiać, tak. Wracamy do naszych nieregularnych podcastów. <laughs> Myślimy, że dalej możecie liczyć na to, że będą bardzo nieregularne. <laughs> To już chyba znak rozpoznawczy naszych podcastów, że pojawiają się, kiedy nikt się nie spodziewa.
Tak, tak. Ale z drugiej strony może chętniej słuchacie tych podcastów, kiedy tak nagle znienacka wyskakują.
Tak, mamy nadzieję. W każdym razie mamy teraz sporo do omówienia. Bardzo dużo się działo w ostatnich miesiącach, szczególnie w ostatnich dniach i tygodniach.
Tak.
Nadchodzi nowa gra ze świata Star Wars.
No niestety. Tak, jeszcze wspomnę tylko, że niestety nie mieliśmy okazji omówić najnowszej części trylogii. W międzyczasie
Tak, nie udało się nagrać podcastu na to.
tak, Mandalorianina też nie omówiliśmy, także trochę się działo.
Mhm.
Ale teraz najświeższy news to właśnie nowa gra.
Ale ponadrabiamy zaległości, to znaczy nie wrócimy już do tamtych tematów, ale postaramy się z nawiązką poopowiadać o tym, co się dzieje teraz.
Tak, na bieżąco.
Tak, no właśnie dzieje się Squadrons, Star Wars Squadrons. Zapowiedź mieliśmy no raptem, nie wiem, parę dni temu. W międzyczasie zdążyliśmy poznać sporo szczegółów, jeszcze dostać gameplay trailer. No i jestem ciekaw, jakie są twoje wrażenia na temat gry póki co.
Ogólnie po pierwszej grafice, jaka wyciekła, ta pierwsza jeszcze zanim wiadomo było, jaki będzie tytuł, to już można się było domyśleć, że to będzie coś z lataniem, także ja byłem zadowolony.
Mhm.
No i generalnie potem jak pokazali tą grafikę, to już trochę bardziej hype narósł.
Tą oficjalną.
No i potem, tak, oficjalną.
Mhm.
I potem jak zwiastun pokazali, to przyznam szczerze, że nie czułem jakichś wielkich emocji.
Mhm.
Aż sam się zdziwiłem.
Mhm. Mhm.
Generalnie wygląda to bardzo fajnie, jak świetny symulator latania. Zagrać na pewno zagram, ale czy bym oczekiwał czegoś, nie wiem, nie wiadomo czego?
Mhm. No jeśli o mnie chodzi, to ja pierwszą grafiką, tą oficjalną, byłem nahypowany. Po trailerze też byłem bardzo, bardzo dużo oczekiwałem od tej gry, bo naprawdę prezentował się świetnie. Ale mi emocje opadły do takiego mniej więcej poziomu jak twój, to znaczy takiego, że spoko, ale bez szału, raczej dopiero po tych informacjach, które otrzymaliśmy na temat gry. Ponieważ okazuje się, jak już potwierdzili nawet, najpierw pisał o tym bodajże Nie pamiętam, nie chcę skłamać, ale jakiś któryś z takich z większych serwisów growych. W każdym razie później informacje też potwierdzili twórcy na temat tego, że Star Wars Squadrons nie jest przewidywany jako live service. To znaczy, co to konkretnie oznacza dla nas jako graczy? To znaczy, że po prostu to, co dostaniemy na premierę, w teorii będzie całą zawartością, jaka w tej grze będzie. No i w zasadzie nie byłby to problem, no bo to no, kiedyś też tak wychodziły gry i po prostu gry były grami, nikt nie czekał na żadne dodatki. Co najwyżej wychodziły dodatki w formie oddzielnych tytułów. Ale problem w tym, że po prostu Star Wars Squadrons, przynajmniej z opisów twórców i z tego, co dowiadujemy się z trailerów, tej zawartości za wiele nie ma. Bo w grze ma być zawartych 6 map i 8 pojazdów, które będzie można tam ulepszać i modyfikować jakimiś skórkami, jakimiś elementami, ale no nie oszukujmy się, nie jest to za wiele zawartości. Słysząc na początku o tych 6 mapach, ja się spodziewałem tego, no w porządku, więcej dodadzą pewnie w następnych aktualizacjach. No ale kiedy dowiedziałem się, że właśnie aktualizacji się nie przewiduje, no to tu już zaczęły się, że tak powiem, takie schody trochę, bo zacząłem sobie myśleć, no ale 6 map, jak to ma utrzymać graczy? Ja rozumiem, warto tutaj zaznaczyć, że Squadrons jest grą za $40, nie za 60, tak jak standardowe gry od EA, ale mimo wszystko spodziewałbym się, że jeżeli tworzy się grę, która w zamyśle jest oparta o tryb multiplayer, to tworzy się taki tryb multiplayer, który przynajmniej przez dłuższy czas, przynajmniej, nie wiem, przez parę miesięcy, albo nawet powiedzmy trochę rok lub ponad rok przyciągnie graczy. A kiedy dostajemy grę, która ma zawierać 6 map i twórcy już jeszcze przed premierą mówią, że to już jest pełne doświadczenie, które dostaniemy, no to jest to trochę demotywujące.
Mhm. Chociaż z drugiej strony może się okazać, że zawartość, którą przygotują, może będzie niewielka, ale może na takim poziomie, że wszyscy wyskoczą z butów.
Dlatego tak jak
<laughs> Może będzie tak rewelacyjna ta gra, że może nie będzie potrzeba dodatkowej zawartości. Kto wie.
Chciałbym w to wierzyć, tak, ale no nie oszukujmy się, rzeczywistość jest jaka jest.
No tak, tak.
Tak naprawdę, co oni mogą nam zaoferować? No fajnie, będzie grafika, będzie świetny gameplay, ale nawet najlepszy gameplay w końcu się znudzi, kiedy cały czas rozgrywasz go w niewielkim środowisku, tak? Jeżeli masz 6 map, to bardzo szybko z tymi mapami się opatrzysz.
Mhm.
I dodatkowo ze świadomością taką, że grasz w grę, w której już nic więcej się nie pojawi, no nie wiem, mnie osobiście być może są osoby, dla których to jest w zupełności wystarczające i chętnie wydadzą te 150 czy 180 zł, zależy czy w wersji fizycznej czy cyfrowej kupują i chętnie te 180 zł wydadzą na taką grę. Ja pewnie też ją kupię, ale tak jak zwykle kupuję gry ze świata Star Wars w przedpremierze, tak w przypadku Star Wars Squadrons raczej mam zamiar się wstrzymać. Po prostu.
Ja
Mhm.
z kolei myślę, że trzeba poczekać. Preordera na pewno teraz nie złożę.
Mhm.
W międzyczasie może coś się jeszcze pojawi. Jakieś materiały dodatkowe o tej grze. Na razie plan mam taki, że pewnie kupię na premierę, ale właśnie w międzyczasie zobaczymy, czy coś jeszcze będzie. Bo może jednak też zrezygnuję i trochę później kupię.
Mhm. Mhm.
Zobaczymy. Mi się wydaje, że twórcy tutaj głównie skupili się na tym, żeby zrobić z tej gry taki trochę eksperyment, czyli pełny symulator z pełnym wsparciem, właśnie to, że gra będzie mieć pełne wsparcie, całą fabułę, cała gra będzie na VR, będzie można ją przejść na VR-ze.
Tak.
Mam wrażenie, że to jest taki trochę eksperyment, że twórcy chcą zrobić z tego po prostu symulator latania kosmicznym myśliwcem. I może dlatego też tyle będzie tej zawartości niewiele, bo zasoby przekazali właśnie na to, żeby zrobić tą grę pod pełnym wsparciem VR.
Mhm.
Bardziej mnie właśnie tutaj kręci zagranie w tą grę na VR-ze i do tego mieć jeszcze joysticka tam z dodatkowymi elementami, niż granie po prostu na klawiaturze i na monitorze zwykłym.
Mhm. Jeśli chodzi o mnie i moje podejście, to dla mnie to raczej wygląda tak, jakby twórcy, no nie, powiedzmy inaczej, nie bez powodu Star Wars Battlefront nie dostawał przez te 2 lata wsparcia żadnej, nie dostał ani jednej aktualizacji związanej z trybem myśliwców. Dla mnie to trochę wygląda tak, jakby EA zdecydowało o tym, że całkowicie zrezygnują z rozwijania trybu myśliwców w Battlefroncie. To, co zaplanowali lub mogliby zaplanować w międzyczasie, żeby tam dodać, po prostu stwierdzili, że zrobią z tego nową grę i ją trochę podrasują, dodadzą do tego tryb VR i to wypuszczą jako produkt.
Na którym no bądź co bądź dodatkowo zarobią, bo nie będzie to darmowa aktualizacja, czy kilka darmowych aktualizacji do Battlefronta, tylko oddzielny tytuł znowu, który będzie miał swoją cenę, tak?
Mhm.
I trochę to dla mnie tak wygląda i o ile jestem w stanie zrozumieć takie posunięcie, bo wiadomo, każdy chce zarobić, tak? I jak najwięcej, to jest zrozumiałe. Tak samo chce zarobić nawet wielki wydawca, bo inaczej nie byłby wielkim wydawcą, gdyby nie zarabiał. Ale uważam, że jeżeli już faktycznie decydujemy się na to, żeby wycofać się z rozwijania jednej gry i z tej zawartości chcemy zrobić inną grę, to dobrze by było, żeby faktycznie ta inna gra coś sobą reprezentowała, bo fajnie, eksperyment eksperymentem i myślę, że też możesz mieć trochę racji w tym, że to jest trochę dla nich taki eksperyment, ale nie wiem, czy ja chcę wydawać swoje pieniądze na eksperyment, bo
Mhm.
no nie oszukujmy się, jaki procent graczy korzysta z VR? I nie chcę tutaj jakichś spekulacji urządzać, bo nie interesowałem się bliżej wcześniej tym tematem, ale podejrzewam, że jest to mniejszość, tak? Bo jednak VR do tej pory nie stał się jakiś mega popularny. Więc jakby opcja VR to jest rozrywka dla jakiegoś tam niewielkiego procenta graczy, którzy tą grę kupią prawdopodobnie.
Tak, tak.
Więc mimo wszystko reszta graczy nadal będzie grać w tradycyjny sposób, albo przy pomocy padów na PlayStation czy na Xboxie, albo przy pomocy myszy i klawiatury przed monitorem. Także no nie wiem, tak jak mówię, ja z jednej strony cieszę się na to, że w ogóle pojawi się nowa gra ze świata Gwiezdnych Wojen, ale nie cieszę się tak, jak mógłbym się cieszyć, tak jak chociażby cieszyłem się przed premierą Upadłego Zakonu, bo ta gra od początku jakby sprawiała wrażenie, że to będzie coś fajnego, że to będzie fajna przygoda i mimo, że tam twórcy też nie zapowiadali nie wiadomo jakiego wsparcia, bo i faktycznie go nie było, to jednak to była gra przygodowa, nastawiona na rozgrywkę przygodową tylko i wyłącznie, więc ja i tego wsparcia jakiegoś live serwisu się absolutnie nie spodziewałem po niej.
Mhm.
Tutaj jeżeli chodzi o grę multiplayer, ja bym się spodziewał jakiegoś live serwisu i uważam, że gra multiplayer to nie jest gra, która powinna być eksperymentem. Eksperymenty właśnie można robić raczej przy grach singlowych, bo to daje większe pole do popisu. Przy grach multiplayer powinno się jednak stawiać na to, żeby ta gra faktycznie dawała nadzieję, dawała jakieś rokowanie na to, że ona się utrzyma na tym rynku i faktycznie gracze będą chcieli do niej wracać przez jakiś czas. No nie wiem, zobaczymy. Ja tak naprawdę w tej chwili jestem raczej sceptyczny, ale nie mówię nie. Być może się okaże, że niepotrzebnie się nastawiałem negatywnie.
Ale żebyśmy nie byli tacy, już chciałem trochę wcześniej do tego nawiązać, żebyśmy nie byli tacy, że cały czas narzekamy. Bardzo jestem ciekaw tego, jak będzie wyglądała właśnie kampania fabularna w Squadrons, bo ta kampania zapowiada się całkiem ciekawie. Rozegramy misje, które będą się działy bodajże kilka miesięcy po bitwie o Endor. Już będzie istniała nowa republika, która będzie toczyła wojnę, wciąż trwającą wojnę z resztkami Imperium. Myślę, że to jest dosyć ciekawy setting. Nie powiem, nie spodziewałem się w sumie takiego settingu. Raczej po
Tak, to jest właśnie niespodziewany.
tych pierwszych grafikach, które wyciekły jeszcze przed tym, że jeszcze przed ogłoszeniem tego, że Squadrons będzie się nazywało Squadrons, to widziałem te Gwiezdne Niszczyciele, te myśliwce X-Wing, więc spodziewałem się czegoś osadzonego raczej w czasach oryginalnej trylogii.
Niespodziewany setting.
W życiu nie pomyślałem właściwie, że mogłaby być to gra, którą osadzono już po powrocie Jedi i to było bardzo miłe zaskoczenie. Też miłym zaskoczeniem jest to, że pojawią się znane postaci i widzę, że w ogóle ta gra będzie nawiązywała do wielu innych dzieł, co mi się też bardzo podoba, bo chociażby obecność Hery Syndulla z Rebeliantów.
Mhm.
Bardzo mi się, bardzo jakby jak zobaczyłem ją w trailerze, to hype mi wtedy skoczył. To muszę przyznać.
Tak, ja się cieszę też z obecności po stronie Imperium admirał Rae Sloane.
Też
Mam nadzieję, że dobrze wypowiadam.
tak, Rae Sloane. Chyba nie, właśnie też nie wiem, jak się czyta nazwisko, ale tak, wiem, o kogo ci chodzi i też fajnie, właśnie to jest bohaterka, antybohaterka książek Chucka Wendiga, Koniec i początek.
Antybohaterka.
Mhm.
Właśnie niby antybohaterka, ale z Imperium to jest jedna chyba z moich ulubionych postaci.
Mhm.
Ona się pojawiła w książce jako młoda, jeszcze nie admirał, w Nowym Świcie, potem się pojawiła w trylogii Koniec i Początek, gdzieś się przewijała jeszcze w komiksach.
Tak. Aha, a to nie było tak, że Koniec i początek ją wprowadził jako pierwszy raz?
Tak. Pierwszy raz ją wprowadził Koniec i Początek.
Chyba tak, nie? Tak, nie jestem pewien, nie chcę się...
A potem zaczęła się pojawiać w innych.
Mhm. Bo też właśnie też często przez to, że przez to, fajnie, że te postaci się pojawiają w różnych dziełach, ale właśnie przez to ja sam czasem się gubię i już nie wiem, gdzie postać się pierwszy raz pojawiła w zasadzie. Ale też na przykład warto wspomnieć o tym, że w Squadrons pojawi się Wedge Antilles, czyli postać w zasadzie dość znana z oryginalnej trylogii, chociaż jak wiadomo, no raczej dość poboczna w samej oryginalnej trylogii.
Mhm. Tak.
Ale fajnie, fajne nawiązanie, fajnie, że Wedge wróci. No i generalnie sama kampania w Squadrons zapowiada się ciekawie, tak jak już mówiliśmy, będzie się rozgrywać kilka miesięcy po bitwie o Endor. Będziemy obserwować zmagania Imperium i Nowej Republiki i w trailerze i w tych różnych opisach gry, z trailera i z różnych opisów gry wynika, że główny nacisk będzie położony na to, że kampania będzie się toczyła wokół tego projektu Starhawk,
Mhm.
czyli tych nowych okrętów wojennych, które Nowa Republika produkuje po bitwie o Endor. Co ciekawe, te okręty z tego, co niedawno się dowiedziałem, bo w zasadzie ja przyznam się szczerze, że trylogii Koniec i Początek całej nie przeczytałem. One pierwszy raz w niej się pojawiły.
Ja też nie.
Ja przeczytałem tylko pierwszą część z końca i początku do tej pory. Jakoś nie wiem, nie miałem weny do tej pory. Też mnie odrzucało trochę styl pisania Chucka Wendiga, bo on ma bardzo specyficzny styl pisania i nie do końca jest to coś, co się przyjemnie czyta dla mnie.
Tak, no rozumiem cię całkowicie, bo mam to samo.
Przyznam szczerze, że no, tak, przy jego książce się naprawdę przeczytałem pierwszą część tej trylogii i strasznie się męczyłem, na tyle, że nawet nie przekonało mnie to, że podobno druga i trzecia część są bardzo ciekawe fabularnie. Po prostu styl jego pisania jest dla mnie nie do zniesienia. W każdym razie dowiedziałem się niedawno, że te Starhawki po raz pierwszy właśnie były wspomniane w jego trylogii, więc fajnie, że teraz będą miały swój debiut ekranowy. I z tego, co właśnie widzę, to wokół nich ma się w ogóle kręcić oś fabularna. Wokół Imperium będzie się starało jakoś przeszkodzić temu projektowi ich budowy, a Nowa Republika no, będzie pewnie bronić tego.
Mhm.
Z tym, że co ciekawe, właśnie taka ciekawostka, że te Starhawki są konstruowane na bazie części z rozebranych niszczycieli Imperium po wojnie. Więc to jest też w ogóle ciekawy, ciekawy motyw. No zobaczymy, co z tego twórcy zrobią. Mam nadzieję, że Hera Syndulla będzie się pojawiała częściej niż jeden raz w tej kampanii, że będzie jakąś postacią dosyć istotną. No i mam nadzieję, że chociaż raz zobaczymy ducha w akcji <laughs> z rebeliantów.
No fajnie by było.
Byłoby fajnie.
Może też powiedzmy coś o załogach, które będą ze sobą toczyć walkę pięcioosobowych.
Mhm. Mhm.
Po stronie nie rebeliantów, tylko Nowej Republiki jest to eskadra Vanguard, która się pojawiła w książce Alphabet Squadron.
Nowej Republiki. Mhm.
Ja tej książki nie czytałem, także dopiero to jest moje pierwsze spotkanie z...
Tak. Ona jeszcze, tak, ona jeszcze w Polsce nie wyszła nawet. Mhm.
Mhm. I przyznam, że zaskoczyło mnie trochę, że w tej eskadrze
Mhm.
Możemy zobaczyć Mimbańczyka. Nie wiem, czy zwróciłeś na to uwagę.
Mimbanitę? Nie, nie, nie widziałem.
Tak.
O którym mówisz?
Jak jest scenka, jak w hangarze idzie piątka pilotów, to po prawej stronie
Mhm. To jeden z nich jest Mimbanitą, tak?
tak, to jest członek z planety Mimban, gdzie Han Solo był na wojnie.
O proszę, to o tym nie wiedziałem. Mhm. Bo ja samą planetę znam, ale nie wiedziałem o tym, to mnie zaskoczyłeś.
No i mam jeszcze... Mhm.
Mhm.
No i ten. No i mam jeszcze Trandoshaniina.
Ale też widziałem za to Trandoszanina, tak. To było bardzo też duże zaskoczenie dla mnie i też fajne, fajne nawiązanie. W ogóle bardzo fajnie, że tą grę tak mocno łączą z książkami kanonicznymi, bo dzięki temu właśnie rzeczy, które były opisywane tylko w książkach, będziemy mogli zobaczyć na ekranie.
Mhm. Tak, a ten Mimbanita, wspomnę, wygląda dokładnie tak samo, jak go przedstawili.
I to jest bardzo ciekawe. Mhm.
Znaczy w filmie nie było ich widać w Hanie Solo, ale w jakimś oficjalnym przewodniku to są pokazani i w grze właśnie wygląda tak samo jak z tego przewodnika.
Mhm. W przewodniku ilustrowanym. Mhm. To muszę powiedzieć, że mnie bardzo zaskoczyłeś, bo ja zwróciłem uwagę na tego obcego w trailerze, ale kompletnie nie potrafiłem go przypasować właśnie do żadnej rasy i sądziłem, że to po prostu jakaś nowa rasa, którą stworzono na potrzeby gry. A to się okazuje, że to jest mieszkaniec Mimban. No ciekawe, ciekawe. Co mi się podoba w Squadrons, jeszcze jedna rzecz, o której chciałem wspomnieć. W ogóle przepraszamy Was, że tak trochę skaczemy między tematami, ale w zasadzie można powiedzieć, że rozmawiamy tak dosyć, to jest taka luźna forma podcastu, więc tak po prostu rozmawiamy o naszych odczuciach. Mamy nadzieję, że Wam to nie przeszkadza.
Tak.
W każdym razie, co mi się jeszcze podoba w Squadrons, to inaczej, może zacznę od tego. Nie jestem fanem widoków pierwszoosobowych, szczególnie przy lataniu myśliwcami, ale w przypadku Squadrons bardzo mi się to podoba, że będziemy mieli w pełni odwzorowany kokpit w myśliwcu, więc będziemy naprawdę mogli się poczuć, jakbyśmy naprawdę siedzieli w tym myśliwcu, że
Tak, i te wszystkie przyciski, znaczy przyciski, monitorki do czegoś służą, nie interfejs.
interfejs, tak, że cały interfejs będzie jakby scalony z grą, że to nie będzie coś takiego, że nam się będą cyferki na ekranie pokazywać, tylko faktycznie jakby wszystkie statystyki, wszystkie informacje ważne będą się nam pojawiać na kokpicie, więc to jest bardzo fajny, fajny motyw. Ja widzę w ogóle, że w grach tych nowych gwiezdnowojennych twórcy starają się iść w takim kierunku łączenia interfejsu ze światem przedstawionym. Tak, to samo mieliśmy przecież w Jedi Fallen Order, gdzie jakikolwiek interfejs był ograniczony do minimum. Tak naprawdę mieliśmy tylko pasek zdrowia w lewym dolnym rogu ekranu i poza tym nic więcej. Wszystkie mapy na przykład, które przeglądaliśmy, to były hologramy, które wyświetlał nam BD-1, więc one były, że tak powiem, in universe, tak? I fajne jest to, że twórcy w tych gwiezdnowojennych grach starają się iść w taki realizm, powiedzmy w cudzysłowie realizm, tak?
Tak, to jest fajne.
Także to jest fajne, zobaczymy, co z tego wyjdzie. No i co? Squadrons zapowiada się na ciekawy tytuł, chociaż tak jak wspomnieliśmy wcześniej, ma swoje minusy już przed premierą, które sprawiają, że ja się jednak troszkę zastanawiam nad kupnem, przynajmniej przedpremierowym. Ale ostatecznie no to Star Wars, ja jestem po prostu niepoprawnym fanem Star Wars i jak znam siebie, to na ostatnią chwilę i tak pewnie zdecyduję się na zamówienie przedpremierowe, chociaż liczę cały czas po cichu na to, że tym razem wytrwam i będę się trzymał swojego postanowienia.
Tak. No ja to tak samo kupię na pewno, bo to w końcu Gwiezdne Wojny. No. Trzeba kupić. Nie ma innej opcji.
Dokładnie. Poza tym, no jak można zrecenzować grę, którą się nie grało? No, a u nas recenzje takich gorących tytułów pojawiają się zawsze na bieżąco, no więc trzeba się w cudzysłowie poświęcić i spróbować, tak. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Też, warto jeszcze wspomnieć na koniec o wymaganiach sprzętowych, bo wymagania sprzętowe o dziwo okazały się wcale nie takie wygórowane, pomimo tego, że gra będzie wspierała VR. Bo nawet gry, które będą właśnie, nawet jeżeli gra będzie odpalona w konfiguracji VR, no to nie będzie wymagała takiego bardzo, że tak powiem, wygórowanego sprzętu, ponieważ tam, no co prawda było 16 GB RAMu, jeśli chodzi właśnie o pamięć, ale na przykład karta graficzna, jaką twórcy rekomendują, to jest RX 480 lub GTX 1060, więc co prawda nie są to karty jakieś najtańsze, ale to też nie są karty z jakiejś nie wiadomo jakiej wysokiej półki, więc myślę, że większość graczy teorii, nie, przepraszam, pomyłka nastąpiła.
Tak, tak.
Ja podałem konfigurację zalecaną bez VR. Konfiguracja zalecana z VR to jest RX 570 lub GTX 1070.
No ale mimo wszystko nadal to nie są jakieś nie wiadomo jak drogie karty o jakichś wygórowanych cenach w tej chwili na rynku. Więc myślę, że większość graczy, którzy jednak na bieżąco inwestują w swój sprzęt komputerowy, żeby on w miarę nowe tytuły mogli ogrywać, to bez problemu będą mogli Star Wars Squadrons nawet właśnie w opcji VR ograć. No z tym, że tak jak mówiłem na początku, ciekaw jestem, ilu faktycznie graczy będzie korzystać z tej opcji VR, bo no tak jak obserwuję rynek, no to VR jednak cały czas jest niszą, raczej traktowaną jako ciekawostka niż faktycznym takim, powiedzmy, graczem, jeśli chodzi o sprzęt, rozrywkę elektroniczną, tak?
Tak, tak.
No także co, czekamy na 2 października tego roku. Wtedy też właśnie nastąpi premiera Star Wars Squadrons. Tak jak mówiliśmy, gra kosztuje od 150 do 180 zł. Zależy, na jaką platformę i zależy, czy w formie fizycznej, czy w formie cyfrowej będziecie chcieli ją zamówić. No i już w tej chwili są zamówienia przedpremierowe, ale tak jak mówimy, ja osobiście się wstrzymuję, ty z tego co pamiętam, Darek, też się wstrzymujesz.
No. Tak, tak, póki co.
No i czas pokaże, czy będzie warto. To chyba tyle z naszej strony na dzisiaj. W sumie chcieliśmy omówić więcej tematów, ale wyszło nam rozmowy znowu jak zwykle się przedłużyło, więc dzisiaj podcast będzie stricte o Star Wars Squadrons.
Chyba tak.
Następnym razem postaramy się omówić więcej niż jeden temat.
No to.
Zobaczymy, co nam z tego wyniknie. No i dzięki, że nas słuchaliście.
I oczywiście na bieżąco tematy będziemy omawiać.
No i dzięki, że nas słuchaliście.
Dzięki wielkie i do zobaczenia. Niech moc będzie z wami.
Do usłyszenia. Cześć.